Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego, to koniecznie nadróbcie, bo tam obiecałem, że zabiorę Was na mecz LaLiga Villarreal Sevilla. Nie mogę się już doczekać, myślę, że nie będę tego wstępu przedłużał, więc widzimy się już na miejscu. Pociąg miał trochę opóźnienie, więc yy, niewiele zostało mi do meczu, bo niecała godzina do początku spotkania. Jeśli chcielibyście sobie z Walencji pojechać do Villarreal na mecz, yy, to da się kupić tanio bilety na regionalny pociąg. Ja wydałem jakieś mm, siedem euro w dwie strony, więc uważam, że to uczciwa cena. Jesteśmy pod Estadio de la Ceramica, kiedyś El Madrigal. I właśnie, co ciekawe, co do dnia, bo dziś jest jedenastego maja, w dwa tysiące ósmym roku na El Madrigal Villarreal, który dziś będzie grał z Sevillą, zdobył wicemistrzostwo Hiszpanii. I tak z ciekawości zajrzałem sobie na skład y, tamtej ekipy żółtej łodzi podwodnej i nostalgia, bo tam kilku znanych piłkarzy występowało wtedy. Między innymi Diego Lopez, Diego Godin, Joan Capdevila, Marcos Senna, Santi Cazorla, Robert Pires, Giuseppe Rossi czy Nihat Kahveci.
Powiem wam, że wszedłem sobie do sklepu, żeby kupić szalik, tak tradycyjnie, bo zbieram szaliki z każdego miejsca, gdzie jestem. Ale dziś jest taka szalona promocja, bo chyba trzydzieści pięć procent na koszulkę klubową i kolejka do kasy, yy, właściwie do dwóch stanowisk przy kasie jest tak gigantyczna, że myślę, że nie zdążyłbym do początku meczu, a mam jeszcze pół godziny, yy, niecałe pół godziny do początku spotkania. Zapytałem się na szczęście i dowiedziałem się, że sklep jest otwarty jeszcze godzinę po meczu, więc wtedy sobie kupię szalik już na spokojnie, bo podejrzewam, że takich tłumów nie będzie, ale tu jest naprawdę mega dużo ludzi. W ogóle podoba mi się pomysł z tą strefą dla dzieci przede wszystkim, dla kibiców. Przy takiej pogodzie tutaj można fajnie w rodzinny sposób spędzić te kilka ostatnich, kilkanaście ostatnich minut przed meczem. Powiem wam, że pierwszy kwadrans to totalna dominacja Villarrealu. Sevilla chyba ani jednej sytuacji nie miała. I teraz była też śmieszna sytuacja przed chwilą. Nianzou bodaj dostał czerwoną kartkę, wow! I pora, kolejna akcja gospodarzy. Dostał czerwoną kartkę. Nie wiadomo za co, ale okazuje się, że sędzia się pomylił i zamiast właśnie żółtej pokazał mu czerwoną, szybko to poprawił. Ale tutaj kibice wybuchny, wybuchli śmiechem, bo to komicznie trochę wyglądało. Cała Liga Hiszpańska. dwudziesta piąta minuta. Sevilla nie istnieje i nagle dostaje rzut karny za zagranie ręką. Konsternacja i słyszycie gwizdy na trybunach. No bo Sevilla nagle z niczego może wyjść na prowadzenie, ale to za chwilę.
No i jest jeden do zera. Te dwa pierwsze kwadranse to jest to, to, totalna dominacja gospodarzy. No ale cóż, taki jest futbol. trzy cztery minutki, jakoś tak. Yy, I już mamy jeden do jednego, ale zasłużony wynik. W ogóle w międzyczasie sobie sprawdziłem i ten rzut karny to był pierwszy strzał Sewilli w tym meczu. Yy, no ale Sorloth doprowadził do wyrównania i jedziemy dalej. Druga bramka dla Sewilli w sumie yy, cały czas Villarreal. En-Nesyri tutaj celebruje bramkę. Sevilla tak naprawdę znowu nic nie grała po tej strzelonej bramce. Villarreal był lepszy, ale ponownie stracił bramkę, tym razem po uderzeniu głową. A wiemy, że En-Nesyri, Marokańczyk, on potrafi po prostu skakać bardzo wysoko i po raz kolejny to zrobił. Złapał piłkę, w cudzysłowie oczywiście, złapał piłkę bardzo wysoko w powietrzu. Tak przynajmniej mi się wydawało z mojej perspektywy, a mam trochę daleko do bramki. No i zaczęliśmy drugą połowę. Mam nadzieję, że będzie równie udana co ta pierwsza, bo trzy bramki to całkiem sporo. Jak na razie jestem zadowolony. Naprawdę też trzeba oddać tutaj, że Nyland bardzo pomaga swojej drużynie, która w obronie jest bardzo kiepska i teraz z kolejną akcją idzie Villarreal. I nie dotarła piłka do Sorlotha, który swoją drogą przed chwilą huknął potężnie obok bramki.
Ale teraz Ocampos zagotował kibiców. Widzieliście to pewnie na, na obrazkach, bo wam pokazałem. Yy, trochę przyaktorzył, sędzia nie zareagował, on jeszcze za dyskusję zebrał żółtą kartkę, bo tam protestował Argentyńczyk non-stop. Yy, kibice tutaj <laughs> trochę go poobrażali. No i wreszcie wyrównali do końca jakieś sześć minut, yy, plus czas doliczony. Słyszycie, co się dzieje, jak kibice teraz żyją, bo chcą, żeby Villarreal poszedł za ciosem, bo zasłużyli na zwycięstwo po prostu. Sędzia właśnie podyktował kolejny rzut karny. Ależ tu się gotuje, kibice są mega zbulwersowani. I Sevilla po raz kolejny może wyjść na prowadzenie. Oj, tutaj się piłkarze Villarreal nie wytrzymują ciśnienia. Sędzia pobiegł szybko do waru, bo go zawołali. No i nie ma jedenastki. Ale tu się cały czas gotuje, sędzia pokazuje czerwoną kartkę komuś ze sztabu trenerskiego, chyba w Villarrealu. Ależ tu się gotuje. Sędzia dołożył od siebie troszeczkę, ale to tak tradycyjnie w lidze hiszpańskiej tak właśnie to wygląda. Oj, chyba będzie spalony. Chyba jest spalony, nie ma bramki! Ale dramat. Ale dramat. Ten stadion po prostu eksplodował, ale teraz wszystko zostało im odebrane. Zrobili to!
Niesamowite! Udało się! To była chyba ostatnia akcja meczu! I Aleksander Sorloth, ten, który strzelił bramkę na jeden do jednego. Niesamowite emocje! Posłuchajcie! Udało się, przed chwilą bramkę im anulowali, a teraz mam nadzieję, że mnie słyszycie. Strzelili bramkę na trzy do dwóch. Niesamowity mecz! Koniec spotkania. Stadion już opustoszał, jak widzicie za moimi plecami. Coś pięknego, ale na podsumowanie przyjdzie czas. Za chwilę wyjdziemy ze stadionu i wtedy sobie trochę więcej pogadamy. Dobra, możemy przejść do podsumowania. Trochę mi to zajęło, bo poszedłem zaraz po meczu do sklepu kupić szaliczek. No ale kolejka dalej była gigantyczna, bo jakaś ta super promocja cały czas trwa i chyba pięćdziesiąt minut straciłem. Ale wracając do meczu, no trafiło mi się naprawdę kozackie spotkanie. No trzy do dwóch w ostatniej akcji meczu Aleksander Sorloth, a yy, przecież Sevilla prowadziła jeden do zera, dwa do jednego. No ale to nie było zasłużone prowadzenie, bo Sevilla moim zdaniem z boiska była dużo słabsza. Jeśli chcielibyście wiedzieć, ile kosztowały bilety na takie spotkanie, to ja zapłaciłem dwadzieścia siedem i pół euro. Uważam, że to jest rozsądna cena na takie spotkanie. Mm, mega mi się podobała też miejscówka, bo widoczność była bardzo dobra. To, co też mnie urzekło, to że jest tak bardzo rodzinnie. To nie było tutaj zorganizowanego dopingu. Kibice po prostu reagowali na to, co się dzieje na boisku. Mega podoba mi się opcja z tym, że mecz jest transmitowany na żywo, na Telebimie. Tego w Polsce nie ma. Nie wiem w sumie dlaczego. I do tego obok ekranu, gdzie jest, gdzie jest podgląd na żywo, są składy. Do tego pokazuje, kto wszedł, kto zszedł i pokazane są żółte, czerwone kartki. I to jest mega, mega fajna opcja. Chciałbym, żeby coś takiego było w Polsce, bo kibice będący na stadionie nie muszą co chwilę zaglądać do telefonów, sprawdzać, kto zszedł, kto wszedł, kto dostał kartkę. Polecam wam kiedyś przyjechać na Villarreal. Stadion ma jakieś dwadzieścia trzy tysiące, coś takiego, jeśli dobrze sprawdziłem sobie. Nie jest to duży obiekt. Komfort oglądania meczu piłkarskiego, nawet gdzieś wysoko na trybunach, uważam, że jest bardzo dobry. Więc jeśli tylko będziecie w Walencji, to koniecznie zajrzyjcie sobie do Villarrealu i pojedźcie na mecz. Nieważne z kim będą grać, bo tu atmosferka była nawet, nawet fajna.
Taka mała przypominajka na koniec. Pamiętajcie zostawić suba tutaj na dole, to nic was nie kosztuje, zajmie wam sekundę, a mi pomoże się rozwinąć. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę, o komentarzach, bo podobno to wszystko pomaga. A i tak na koniec wspomnę wam, że kolejny vlog będzie z super miejsca, przynajmniej dla wielu z was z super miejsca, bo z Madrytu jadę na mecz Realu z Deportivo Alavés, więc y, oglądajcie też kolejnego vloga, bo ja już nie mogę się doczekać i myślę, że wy też. Także do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.